W kolejnym filmie Corgigang i kotka. Dzisiaj pieski na tarasie, bo wiosna, cieplutko, dwadzieścia parę stopni jest już rano. My sobie tutaj nagrywamy. Dziękujemy wszystkim za komentarze, za lajki. Prosimy o więcej. A dziś o czym my sobie opowiemy? Dziś sobie opowiemy o czterech super miejscach z widokiem na Tatry, gdzie można bez problemu dojechać z psami, właściwie bez najmniejszego wysiłku, a zobaczyć naprawdę piękne widoki. Opowiemy dzisiaj o nich, bo naprawdę polecam Wam te wszystkie miejsca i warto tam być. Myśmy byli w, w dwóch z nich z psami. Właściwie można dojechać bez problemu do wszystkich, ale o tym za chwilę. Pieski się troszkę niecierpliwią, bo tu jest nagródka, ale to jest po filmie. Pan zawsze mówi, że najpierw jest robota, a potem jest jedzenie, prawda? Pinkor, suczka, Dżerunia i Bobunia. Najpierw jest robota, a potem jest jedzenie. Pierwsze takie miejsce to jest Przełęcz Łapszanka. To jest około dwadzieścia pięć kilometrów od Krakowa. Jest to taka mekka fotografów. Mekka fotografów i mekka e, zdjęć ślubnych. Jest tam często właśnie, są pary młode, które się fotografują. Przełęcz Łapszanka leży na około dziewięciuset czterdziestu metrach, czyli to jest zaledwie czterdzieści parę metrów niżej od Trzech Koron szczytu, więc jest to dość wysoko. E, Roztacza się stamtąd przepiękny widok na położone na Słowacji Tatry Bielskie z Hawraniem na środku i właściwie na całe Tatry, i wysokie, i widać nawet stamtąd Giewont, więc jest to miejsce naprawdę fantastyczne do zdjęć. My tam mieliśmy taką małą przygodę, bo akurat właśnie była para młoda, już nie taka młoda, bo już mieli dziesięcioletnie dziecko czy piętnastoletnie, ale może dopiero brali ślub i postanowiliśmy im wypożyczyć tam pieski.
Wypożyczyliśmy pieski i pan młody się zaplątał w smycze, bo one ciągły i nie można by ich było za bardzo upilnować i chyba nie był zadowolony z tego zdjęcia. Nie wiem, czy te zdjęcia wyszły, czy nie wyszły. Nigdy ich nie widzieliśmy. No ale pieski przypozowały pro bono, więc i tak powinni być zadowoleni, że akurat im się tak udało, że mają zdjęcie ślubne z czwórką korgich. Chyba mało kto ma takie zdjęcia ślubne. My nie mamy, bo trzydzieści lat temu nie mieliśmy korgich. Drugie miejsce. Drugie miejsce jest położone niedaleko Łapszanki. Też można tam spokojnie dojechać e, autem. Jest to Litwinka, czyli Czarna Góra inaczej, to jest około dziewięćset dwa metry nad poziom morza. Roztacza się stamtąd też fantastyczny widok na całe Tatry. W dole mamy Białkę Tatrzańską. Na górze jest krzyż milenijny, który jest wzorowany na krzyżu na Giewoncie, tylko jest większy od tego krzyża na Giewoncie, bo ma dwadzieścia metrów wysokości. Został tam postawiony w dwutysięcznym roku, dlatego milenijny. Jest to zbliżona odległość od Zakopanego, bo około dwadzieścia cztery kilometry, natomiast od Łapszanki to jest parę kilometrów. Troszkę fatalna jest tam droga, jak się jedzie od Łapszanki, ale jest dużo dziur, że już takiej drogi z Sylwią to myśmy nie widzieli chyba od lat dziewięćdziesiątych, żeśmy musieli zygzakiem jechać, ale naprawdę warto, polecam jechać na Łapszankę, bo, znaczy na Łapszankę, na Litwinkę Czarną Górę, bo warto. Jest tam duży parking, są ławeczki, można sobie spokojnie siedzieć z pieskami. My tam byliśmy z pieskami, więc polecamy serdecznie wszystkim to miejsce, bo naprawdę po Łapszance to jest chyba druga lokalizacja. Trzecia lokalizacja to Prędówka. Prędówka jest właściwie w Kościelisku. Jest to jakieś siedem i pół kilometra od centrum Zakopanego w Kościelisku. Położone jest dość wysoko, bo to jest tysiąc osiemdziesiąt metrów, więc jest to prawie tyle co Gubałówka. Jest tam kapliczka w stylu zakopiańskim z tysiąc dziewięćset dziewiątego roku.
Jest to ta kapliczka Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny. Jest ona w stylu zakopiańskim, ale jest nietypowa, bo jest z kamienia. Większość tych budowli w stylu zakopiańskim, zwłaszcza takie willy jak Atma czy jak Jaszczurówka, kaplica, są drewniane. Tutaj mamy część podmurówki takiej z kamienia. Jest tam też ołtarz i krzyż. No, mamy stamtąd piękne widoki na Giewont. Mamy widok w stronę Zakopanego, oświetlonego. Na końcu widać Hawrań, też z Tatr Bielskich. I mamy piękny widok na Bystrom, czyli największy szczyt Tatr Zachodnich, najwyższy szczyt Tatr Zachodnich. Można tam dojechać spokojnie samochodem, bo to stoi przy drodze ta kapliczka, więc także z pieskami, z dziećmi. Wszystkie te lokalizacje też oczywiście z dziećmi można zaliczyć bez najmniejszego problemu. Więc polecam serdecznie, a ta prędówka jest mniej odwiedzana niż te poprzednie lokalizacje, no bo teraz przystąpimy do ostatniej. No ostatnia jest może i kontrowersyjna, bo jest to Gubałówka, czyli miejsce dowalone totalnie. Szlaku pieszego nie polecam, bo ten szlak pieszy, który idzie akurat wzdłuż kolejki, jest bardzo stromy, wystają tam kamienie, korzenia i naprawdę psy takiej wielkości jak corgi by tam sobie chyba nie dały rady. Są jeszcze alternatywne szlaki, myślę, że trochę dłuższe i łatwiejsze, więc może tamte z psami by łatwo było zaliczyć. Ja nie zaliczyłem, więc nie wiem. Kolejka jeździ od dziewiątej rano. Przejazd kosztuje dwadzieścia parę złotych. Podobno można dopła-, czy psy mogą tam jeździć, tylko kagańce, smycze obowiązkowe. pięć złotych podobno jest dopłata za psa. Nie wiem, nie sprawdzałem. Natomiast ja to miejsce lubię najbardziej rano o wschodzie słońca, kiedy jeszcze nie ma tam żywej duszy. Jedyną uciążliwością, która tam jest, to te automaty i to dziadostwo, które tam cały czas rzęzi. Ale rano jest tam naprawdę pięknie i polecam iść sobie tam, zanim cały tłum tam pojedzie.
Może bez psów, samemu, albo jakąś inną alternatywną trasą tak wcześnie, ale naprawdę Gubałówka ma swój urok o tej porze, więc polecam Wam bardzo serdecznie Gubałówkę, mimo wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobały te cztery lokalizacje, które pokazywałem dzisiaj. Naprawdę Tatry pięknie stamtąd widać. Zawsze piękniej o wschodzie i zachodzie słońca. Ja patrzę zawsze z fotograficznego punktu widzenia, więc jeśli macie się tam wybrać, a chcecie naprawdę mieć piękny widok, to się udajcie już przed wschodem słońca. Wtedy mało ludzi wszędzie. Przed zachodem słońca wie-, dużo więcej ludzi, więc ja zawsze wybieram poranki. A jeszcze rano są zawsze piękne mgły, znaczy zawsze, często są piękne mgły, czego już wieczorem raczej nie ma, dlatego jeszcze bardziej magiczne są te wschody w tych miejscach. Pięknie to wygląda w zimie, jak są ośnieżone Tatry, pięknie jesienią, jak są kolorowe drzewa, więc to są chyba dwie najlepsze pory roku, bo wiosna, no wiosna też super wygląda, bo Tatry są zaśnieżone, a reszta jest zielona, więc to też ładnie wygląda. Najbardziej mdła jest chyba, mdłe jest chyba lato, ja w lecie najmniej preferuję góry, więc te trzy pory roku, ale najlepsza zima i jesień zdecydowanie na takie widoki. To tyle, mam nadzieję, że jeśli nie znaliście tych miejsc, to poznaliście je, że zachęciłem Was do odwiedzenia ich. Od Krakowa, no Łapszanka, Litwinka to jest jakieś sto dwadzieścia kilometrów, więc trochę dalej, Zakopane wiadomo sto pięć sto dziesięć kilometrów od Krakowa. Prędówka, no to też trzeba odbić w Zakopanem na Kościelisko, nadrobi się jeszcze jakieś siedem kilometrów, czyli około stu dziesięciu do dwunastu kilometrów. I tak jak mówię, warto. To by było dzisiaj na tyle. Teraz będzie wielkie żarcie. Suczka, suczka, najpierw suczka, suczka. Teraz jest pinkorek, dżerunia i bobunia. I chrupanie. Pożegnamy się już. Pinkorek, sunia, dżerunia i bobunia. Jesteście wolni. Koniec filmu. Chodźcie. Proszę, nie chcą schodzić z tarasu. Nie chcą. Nie chcą schodzić z tarasu. Podoba im się tu. Chodź, Dżerunia. Pa, pa.